Jan Bodakowski. Szanowni Państwo, właśnie jestem na demonstracji e, w obronie sądów. E, zły kaczystowski reżim chce zrobić krzywdę sądom. Tutaj przyszli ludzie, którzy uważają, że źle się dzieje, że było dobrze e, i że powinno być tak, jak było. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Tak wygląda manifestacja. Pójdziemy w skier powodzi. Tak wygląda właśnie manifestacja. Ehm, tak mówiąc szczerze, już nie żartując, środowiska opozycyjne nie potrafią wyjaśnić Polakom e, swoich motywacji. Wielu Polaków jest było, e, miało złe doświadczenia z wymiarem sprawiedliwości, negatywnie ocenia e, sytuację i widzę, że opozycja nie potrafi wytłumaczyć, e, dlaczego ten system, który był, był dobry, dlaczego ten nowy, który wprowadza PiS, jest zły, e, czy są to zmiany rzeczywiste, czy pozorne. E, ma to wszystko taki bardziej wymiar politycznej rywalizacji dwóch grup. Ja bym wolał, gdybym usłyszał taką bardzo merytoryczną decy- de- debatę o tym, bo nie chce mi się wierzyć, że wszystko było dobrze. Zbyt dużo słyszałem na temat tragedii ludzkich związanych z sądami. O, to jest transparent konstytucja. Sam pomysł tego, że wymiar sprawiedliwości ma być nie... Sądy mają być niepo, niezależne od obywateli, mi się nie podoba. Jestem demokratą, zwolennikiem tego, żeby sędziowie pochodzili z wyborów. I, a nie słyszę tych postulatów. Słyszę, że sędziowie mają być niezależni.
No, no to wyrwali.
Powiedział, że ma.
No to wyrwali.
Weź ode mnie tylko.
Dlaczego tu stoisz? Nie mam togi. Ale teraz przyjdę, zaraz przyjdę. No idę do was.
No idziemy, idziemy, tylko czekamy.
Nie, teraz jeszcze idą. No bo widzę normalnie z plecakami, więc myślałam, że to już ludzie. Nie, ludzie. Ale tak, trzeba ich przepuścić. Tak, tak, tak.
Tam poszła nasza grupa.
Dziękujemy, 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 dziękujemy.
Weszłam, ale wezmę drugie. Tak, <laughs> dziękuję.
Tak, tak. O, wolne sądy, wolne sądy. Tak, dobra.
Można dostać? Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Już daję, daję. O, tam podać. Wolne sądy.
O, może przejdę, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, przejdę sobie.
Zupełnie nieorganizowane.
Przepraszam, przepraszam. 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 O, przejdę tędy. O, a tutaj mamy kartoniadę. To inicjatywa pana Kijowskiego. Pewnie z napisem jakiś konstytucja czy coś w tym rodzaju.
O, widzisz.
Kolega walił się.
Tak. O, a tu samochód T V P. Wszystkich obserwują. No i znając życie pewnie będą wyciągać konsekwencje. Przejdźmy tutaj. Zmienimy samochody. E, przejdziemy tutaj od tyłu. Przejdziemy od tyłu. Przepraszam bardzo. Prze-, przepraszam, mogę jeszcze... O, jakoś... Nie, chyba nie dam rady tutaj. Trzeba przejść naokoło. A, przychodzimy. No i tutaj pokazuję Państwu kulisy demonstracji. Tak się właśnie demonstracja kończy. Jeszcze z jednej strony, tak. Natomiast pójdźmy jeszcze tutaj na, na koniec. Idę, idę. Idę dalej. Idę dalej. Tak wygląda od tyłu. Idziemy dalej. Ojej, ojej, coś się przewróciło. Tutaj pójdźmy bliżej. I tutaj wchodzimy. Tutaj jest absolutne, absolutny koniec demonstracji. Zobaczmy, jaka piękna, kolorowa flaga na samym końcu. Tęczowa flaga. To jest tęczowa. To bardzo symboliczne.
I to by było na tyle z demonstracji w obronie sądów.